Zapraszam po nowy przepis na pierś z kurczaka w sosie kurkowym. Cebulę kroimy w dość drobną kostkę. Umytą i oczyszczoną pierś z kurczaka kroimy na mniejsze kawałki, następnie lekko rozklepujemy i doprawiamy z obu stron. Na patelni rozgrzewamy masło i następnie kładziemy mięso. Smażymy je na złoto z obu stron. W międzyczasie w osobnym garnku podgrzewamy bulion. Kiedy mięso jest już usmażone, odkładamy je na talerz, a na tej samej patelni z resztą tłuszczu podsmażamy cebulkę. Do podsmażonej cebulki dodajemy kurki i smażymy je około dziesięciu minut. Kiedy kurki są już usmażone, dodajemy z powrotem mięso, następnie całość zalewamy bulionem. Całość dusimy około dziesięciu minut, a pod koniec dodajemy śmietankę, zagotowujemy całość i gotujemy jeszcze około dwóch do pięciu minut. Jeśli chcemy zagęścić sos, dodajemy jeszcze wymieszaną w wodzie mąkę ziemniaczaną. Wcześniej ją zahartujemy, dodając kilka łyżek sosu. Mieszankę należy wlewać stopniowo, aby sprawdzić gęstość. Na koniec z powrotem dodać mięso. Smacznego!